Za kilka dni rusza kolejna wyprawa rowerem przez Polskę z celem wsparcia czteroletniego Michałka Bienia.
Jest, jest pomysł taki, aby w cztery dni, czyli równo za tydzień, startujemy wspólnie z Tomkiem Adamkiem, który dołączał już akurat tutaj do tych akcji rowerowych, stąd się poznaliśmy i wyruszamy za tydzień z samego rana w poniedziałek z Opola do Częstochowy przez Kielce, Sandomierz aż do Zamościa. Zamierzamy w cztery dni zmobilizować jak największą grupę Polaków tak naprawdę, no dotrzeć do tych milionów, aby zebrać te brakujące jedenaście milionów. Kwota jest potężna. Tutaj lokalnie w Słubicach zrobiliśmy już bardzo dużo. Ludzie otworzyli swoje serca i portfele i no jest praktycznie cztery miliony złotych, ale w dalszym ciągu to jest, to jest za mało, żeby uratować życie Michała. Nasze działanie polega standardowo na tym, że kręcimy kilometry, czyli za każdy kilometr my sami z siebie też wpłacamy jakąś tam kwotę. No wychodzimy, załóżmy, od tych dziesięciu groszy za kilometr, czyli jeżeli będzie to pięćset kilometrów, to taka wyprawa od każdego z nas to jest dodatkowo pięćdziesiąt złotych na konto Michała. No i jeżeli w tym czasie każdy chciałby w podobny sposób wesprzeć Michała, czyli wsiąść na rower, pokonać jakiś dystans i wesprzeć to złotówką za kilometr, to, to jest to też mile widziane. No ale głównym takim celem jest właśnie dotarcie do jak największego grona ludzi, żeby w spektakularny sposób zachęcić ich do tego, aby no w danym momencie wpłacili niezbędną kwotę. Tak, jest, jest bardzo dużo tych różnych akcji tutaj wspierających i no mamy lokalne tutaj media, dziękujemy bardzo właśnie z Państwa też strony. Wszystkie tutaj lokalne portale też wspierają nas, patronaci honorowi w postaci burmistrza, starosty. Dzisiaj dołączył też burmistrz Cybinki. Tak więc no na pewno tych udostępnień jest bardzo dużo i chcemy, żeby za każdym udostępnieniem szła wpłata na konto Michała. No my będziemy jechać niezależnie od pogody, czy, czy będzie słońce, czy deszcz. Żeby dotrzeć do celu w cztery dni, no to musimy średnio pokonać sto dwadzieścia kilometrów w danym dniu, tak więc to też nie jest mało. I tak jak właśnie tutaj pan redaktor wspomniał, to dla nas to nie jest wyścig, ale dla Michała to jest wyścig z czasem. Tak więc no, zrobimy wszystko, aby, aby faktycznie te serca tych milionów, tak jak poprzednio właśnie wspominałem, że, że chodzi o to, żeby po prostu ludzie się zaangażowali i w danym momencie wsparli chorego chłopca.
Michałka można wspierać, dokonując wpłat poprzez portal siepomaga kropka p l na adres widoczny na planszy.